Podcasty Rzeczpospolitej.
To było bardzo ciekawe posiedzenie Rady Bezpieczeństwa i Zgromadzenia Ogólnego ONZ. Po raz pierwszy chyba, odkąd prezydentem jest Karol Nawrocki, spotkał się on bezpośrednio z Radosławem Sikorskim. Zaskakujące to było spotkanie pełne uśmiechów. No a Donald Trump, jak to Donald Trump, znowu nas zaskoczył. Ale chyba nie tylko nas, bo i Władimira Putina. Michał Płociński, zapraszam na podcast Rzecz w tym, w którym to sobie wszystko dzisiaj podsumujemy. A ze mną jest Artur Bartkiewicz, cześć.
Cześć.
Szef wydawców strony głównej RPPL i publicysta oczywiście Rzeczpospolitej. Zaskoczyło cię, jak Donald Trump ostro powiedział o papierowym tygrysie i o tym, że Ukraina w zasadzie, bo papierowy tygrys to mówił o Rosji, po raz pierwszy tak obrażając Putina, no i że Ukraina potem dodał, w zasadzie to może odzyskać wszystkie swoje ziemie
Mówiąc precyzyjnie, Donald Trump tego nie powiedział, tylko napisał w serwisie True Social. To rzeczywiście w dzisiejszych czasach to prawie, prawie to samo, ale jednak ma to trochę mniejszą wagę, niż gdyby wygłosił to na konferencji prasowej. On z takich jego znaczących deklaracji w czasie tej konferencji po spotkaniu z Zełenskim była ta, że gdyby po raz kolejny rosyjskie myśliwce naruszały przestrzeń powietrzną NATO, to na pytanie dziennikarza, czy powinny być strącane, Donald Trump powiedział krótko tak, ale tej myśli nie rozwinął, a wcześniej Marco Rubio, sekretarz stanu, mówił, że trochę bardziej ostrożnie, że tak, oczywiście powinniśmy strącać, ale tylko wtedy, jeżeli stanowią realne zagrożenie. Więc tutaj do tej wypowiedzi Trumpa podchodziłbym spokojnie. Ogólnie, jeżeli chodzi o dyplomację Trumpa wobec Rosji i Ukrainy, to tutaj sprawdza się to, co jeszcze przed prezydenturą Trumpa, na co zwracano uwagę, że w dyplomacji, w polityce zagranicznej Donald Trump kieruje się taką niepisanym sposobem, przepraszam, taką doktryną szaleńca. To znaczy ją miał sformułować Richard Nixon w czasie wojny w Wietnamie, tak, w czasie wojny wietnamskiej.
wietnamskiej.
Jednemu z doradców Richard Nixon miał powiedzieć, że on kieruje się właśnie taką doktryną, to znaczy zachowuje się tak i udziela takich wypowiedzi, żeby Rosja, czy wówczas Związek Radziecki, uważała go za zupełnie nieprzewidywalnego, żeby i Wietnamczycy uważali go za nieprzewidywalnego i żeby łatwiej było mu negocjować. Wydaje się, że Donald Trump też się tak zachowuje, przy czym to wszystko kończy się na słowach, bo Donald Trump tak miota się od ściany do ściany, to znaczy mieliśmy już ostre ataki na Ukrainę, przecież nazywał całkiem niedawno, mówił, że wojna Rosji z Ukrainą to jest wojna Zełenskiego i Bidena, sugerując, że Ukraina jest jakoś współodpowiedzialna za to, że ta wojna wybuchła, sugerując, że Powinna była się jakoś wcześniej porozumieć. Trump wypowiadał się też wcześniej tak, że Ukraina nie powinna iść na wojnę z Rosją, ponieważ jest mniejsza i słabsza, a w takim układzie tę wojnę przegra. Ta wypowiedź obecna i wskazuje rzeczywiście tak pozornie na taki woltę o 180 stopni, ale dopóki nie będą jej towarzyszyć jakieś sankcje dodatkowe wobec Rosji, czy sankcje wtórne na Chiny, czy jakaś większa pomoc wojskowa dla Ukrainy, oprócz tej, którą opłaca Unia Europejska, to myślę, że na nią należy reagować spokojnie. Oczywiście Rosja wydaje się skonsternowana, pisze o tym na stronie RPPL Andrzej Łamanowski w swoim bardzo dobrym komentarzu, ale są już komentarze rzecznika Kremla Dmitrija Pieskowa, który mówi, że Trump sformułował taką ocenę sytuacji, bo swoją ocenę przedstawił mu Wołodymyr Zełenski i on pod wpływem tego błędnie ocenia sytuację. Dzisiaj w Nowym Jorku spotyka się Siergiej Ławrow z Marco Rubio i Ławrow ma przedstawić mu rosyjską wizję sytuacji. Zobaczymy, co po tej rozmowie napisze Donald Trump.
Tak, a Rosja nie jest papierowym tygrysem, tylko jest niedźwiedziem, a niedźwiedź nie może być papierowy. Bardzo ładna odpowiedź. A zaskoczyło cię zdjęcie, które wrzuciła i Kancelaria Prezydenta, i sam Radosław Sikorski na swoje social media? Nawet dwa zdjęcia. Rzadko się zdarza, żeby MSZ i Kancelaria Prezydenta wrzucały te same zdjęcia.
No tak, jest to zdjęcie siedzących obok siebie Karola Nawrockiego i Radosława Sikorskiego. Rzeczywiście wcześniej to znowu takie uśmiechniętych, tak.
Uśmiechniętych dodajmy.
Dzisiaj słyszałem, wiceminister Bartoszewski mówił, że musieli o czymś zabawnym rozmawiać, bo widać, że tutaj byli w dobrych humorach i że te relacje się poprawiają. Pamiętajmy jednak znowu, że temu wszystkiemu towarzyszyła wcześniej wojna o samolot i o to, kto kogo powinien zaprosić na pokład samolotu. Tę wojnę trochę przeciął Donald Tusk, bo Donald Tusk powiedział, że on, mając doświadczenia z takich wojen z Lechem Kaczyńskim, nie radzi tego nikomu i wezwał MSZ i Pałac Prezydencki do współpracy, więc być może dlatego, znaczy nie na pewno nie Pałac Prezydencki dlatego wrzucił to zdjęcie, ale być może dlatego Radosław Sikorski to się wrzuca, pokazując, że skoro premier mówi, że współpracujemy, no to teraz wchodzimy w etap współpracy. To bardzo nie zaskakuje, no bo to znowu jest taki trochę tylko gest, jak ten wpis Trumpa w True Social może mieć tak samo niewielkie znaczenie, dlatego że Pałac Prezydencki i MSZ pokazują w ten sposób, że no, na jakiejś podstawowej płaszczyźnie współpracują. To też jakiś taki gest uspokojenia być może dla Polaków, że nie jest tak, że prowadzimy zupełnie dwie inne polityki zagraniczne, ale czy należy się spodziewać tutaj jakiegoś przełomu? No jest to wątpliwe, bo wiemy, że są fundamentalne różnice, jeżeli chodzi chociażby o kwestię ambasadorów. To jest taka najbardziej zaogniona sytuacja obecnie, tak?
Ostro, tak.
Największy punkt zapalny między Pałacem Prezydenckim a MSZ-em, to znaczy właśnie kwestia ambasadorów, głównie w Stanach Zjednoczonych i we Włoszech, czyli chodzi o Bogdana Klicha i Ryszarda Schnepfa. Wiadomo, że jest propozycja Pałacu Prezydenckiego, żeby pójść tutaj na pewien kompromis, tylko że to jest taki kompromis, zwycięski kompromis dla Pałacu Prezydenckiego, to znaczy, że Pałac Prezydencki decydowałby o ambasadorach w krajach, gdzie jest ustrój prezydencki, no i wtedy ambasadorem w Stanach Zjednoczonych nie byłby Bogdan Klich, być może Ryszard Schnepf pozostałby we Włoszech, no bo tam mamy system parlamentarno-gabinetowy, chociaż też trudno uwierzyć, że Karol Nawrocki podpisałby tę nominację, wydaje się, że to byłoby kompromis taki, ale z wyłączeniem Ryszarda Schnepfa, więc tutaj pewnie konflikt będzie trwał. Natomiast to, że wysłanie takiego sygnału, że MSZ i Pałac Prezydencki są w stanie współpracować w dziedzinie polityki zagranicznej, w dziedzinie polityki bezpieczeństwa, wtedy, kiedy występują na forum międzynarodowym, jest dobry. Zobaczymy, co dalej z tego wyniknie.
No ja też wiem z drugiej strony, że jest szansa na kompromis ze strony rządowej MSZ-u. Wiemy, że nawet na Radosława Sikorskiego różne organy naciskają, żeby się zgodził na rozwiązanie, jak to mówią w rządzie, pakietowe. Czyli jest jakaś propozycja wysunięta przez rząd do Pałacu Prezydenckiego. Zróbmy tak, żeby znaleźć jednak ten kompromis. I powiem ci szczerze, że mam wrażenie, że to Pałac Prezydencki trochę tę propozycję sabotuje, bo to jak się wypowiada minister Marcin Przydacz w Nowym Jorku o Bogdanie Klichu, w momencie, kiedy dobrze wiem, że są przekazywane sygnały do Pałacu Prezydenckiego, że przestańcie bezpośrednio atakować ambasadorów, których chcecie wymienić, bo to nie ułatwia znalezienia kompromisu, to tak wygląda, jakby trochę tego kompromisu nie chciał Pałac Prezydencki znaleźć.
No bo tak naprawdę w interesie Pałacu Prezydenckiego, w interesie obozu szerokiego prawicy skupionego wokół Karola Nawrockiego jest, żeby taki konflikt trwał i żeby no, rząd znajdował się w pewnym impasie, no bo to pokazuje, to jest kolejny taki dowód na nieskuteczność rządu. Rząd chciałby obsadzić ambasadorów, a nie jest w stanie, bo to nie chodzi tylko o tych dwóch. Tych dwóch to jest przedmiot sporu, ale tutaj kilkadziesiąt placówek jest nieobsadzonych, są tam.
Tak, niektóre to są absurdalne, nie wiem, Malta na przykład.
Tak, ale to dlatego, że Pałac Prezydencki podchodzi właśnie do tego pakietowo w ten sposób, że mówi, że musimy rozstrzygnąć kwestię tych spornych ambasadorów i dopiero wtedy prezydent zaakceptuje tych, którzy nie budzą kontrowersji. Stąd mamy kilkadziesiąt placówek, gdzie są dyplomaci w randze charge d'affaires i no, jesteśmy w impasie. I im dłużej trwa ten spór, tym mniej jest to korzystne jednak dla rządu, bo to rząd musi usilnie pokazywać, że on jest w stanie rządzić, jest w stanie działać, bo główny zarzut wobec rządu cały czas i w kampanii prezydenckiej, i już po kampanii prezydenckiej jest taki, że rząd Donalda Tuska, że cały ten obóz nie umie rządzić Polską, nie umie być skuteczny. No a koronnym dowodem na to jest, że u naszego najważniejszego sojusznika w Stanach Zjednoczonych nie mamy ambasadora. No i takie zaostrzanie tej sytuacji stawia rząd pod ścianą, no bo albo będą musieli ustąpić i tego Bogdana Klicha odwołać i zgodzić się na to, że był fatalny wybór, bo temu służą te wypowiedzi Marcina Przydacza, który mówi, że absolutnie nie można. Znaczy popełniliście błąd, wybraliście złego przedstawiciela w Stanach Zjednoczonych u naszego najważniejszego sojusznika. No albo będzie kontynuował ten spór i zostanie przy tym Bogdanie Klichu w Waszyngtonie, ale wtedy nie będziemy mieli tam ambasadora i nie będziemy mieli wielu, wielu innych. Więc tutaj no to jest rozgrywka oczywiście na scenie krajowej, no bo nie jest tak, że zerwaliśmy relacje dyplomatyczne z którymś z krajów, no ale łatwiej jest prowadzić dyplomację, kiedy ma się jednak ambasadora w danym kraju, a zwłaszcza w Stanach Zjednoczonych warto by było mieć ambasadora.
Kolejna ciekawa rzecz, że Pałac Prezydencki nie ukrywał, że prezydent zwrócił się do MSZ-u o, nazwijmy to, tezy do wystąpienia prezydenta Karola Nawrockiego przed Zgromadzeniem Ogólnym ONZ. To zresztą było bardzo dobre moim zdaniem wystąpienie, które też tak z takich pozycji obrońcy liberalnego świata pokazało Karola Nawrockiego, ale to chyba jest ciekawe, że tak oficjalnie przyznają, że tutaj to będzie wyglądało trochę inaczej niż przy poprzednich wizytach prezydenta, nie tylko w Stanach.
No być może uznano, że to znowu, że to jest taki sygnał wysłany do Polaków, trochę do uspokojenia Polaków, że jeżeli chodzi o kwestię, no bo Zgromadzenie Ogólne ONZ, ogólnie to posiedzenie było takim ze strony państw zachodnich, zwłaszcza europejskich, było takim manifestowaniem tego, że musimy bronić porządku świata, bronić nawet ONZ, bo Emmanuel Macron tutaj bronił ostro ONZ-u, który został zaatakowany przez Donalda Trumpa wcześniej w czasie tego posiedzenia, o którym mówimy. Natomiast no, dotyczyło, wiadomo, że takie posiedzenia, zwłaszcza to w kontekście wojny na Ukrainie, w kontekście wojny w strefie Gazy, dotyczy spraw światowego bezpieczeństwa, dotyczy spraw, które wszystkich nas dotyczą. No i tutaj dobrze jest wysłać jakiś sygnał do opinii publicznej w Polsce, ale też do światowej opinii publicznej.
No właśnie, bardziej na podwórko krajowe, żeby się nie martwić, że jednak potrafią współpracować, bo widzimy, że potrafią, czy bardziej na zewnątrz, żeby pokazać, że Polska wbrew tym narzekaniom, że tutaj jest jakiś ostry konflikt polityczny, to jednak jest zjednoczona.
Myślę, że to jest sygnał w obie strony. To znaczy do krajowych wyborców, zwłaszcza tych odbiorców czy obywateli, zwłaszcza tych, którzy nie są mocno zaangażowani w tę wojnę polsko-polską, no to jest taki sygnał, że spokojnie my tutaj są jakby jakieś imponderabilia, które nas łączą, tak? Że nie jest tak, że będziemy się kłócić w każdej sprawie, no bo to mogłoby zagrażać bezpieczeństwu. Widzieliśmy zresztą taką współpracę po tym incydencie dronowym w nocy z 9 na 10 września i to był dobry sygnał, to też wydaje się uspokoiło Polaków, no bo tutaj nie ten incydent, chociaż bardzo poważny, taki najpoważniejszy chyba po II wojnie światowej, jeżeli chodzi o takie naruszenie polskiej granicy, no nie wywołał jakiejś paniki ani histerii w Polsce. Czuliśmy się zaniepokojeni, no ale widzieliśmy, że tutaj władze współpracują. Na razie jesteśmy przygotowani na tego typu prowokacje, to z jednej strony, no a z drugiej pewnie do też światowej opinii publicznej, również do naszych przeciwników, że rozgrywanie władz Polski się nie uda, no bo to jest jakby takie największe zewnętrznie, to jest największe zagrożenie, że zewnętrzni aktorzy, zwłaszcza nasi przeciwnicy, zwłaszcza Rosja, będą starali się rozgrywać te dwa ośrodki władzy, wbijać tutaj klin, no i doprowadzać do jakiegoś narastania konfliktu społecznego, a polaryzacja, konflikt społeczny i Sytuacja, w której no, pół społeczeństwa opowiada się za jednym ośrodkiem, pół za drugim, pół społeczeństwa nie wierzy jednemu ośrodkowi, pół drugiemu, no jest korzystna dla Rosji, ponieważ ułatwia choćby szerzenie dezinformacji.
Ja bardzo lubię, wiesz, kwestie retoryczne, jak są dobrze wygłoszone przemówienia i naprawdę piałem z zachwytu i nad przemówieniem najpierw Radosława Sikorskiego w Radzie Bezpieczeństwa ONZ, kiedy zwracał się do Rosji, żeby Rosja nie przychodziła do nas skamleć, kiedy jej drony, rakiety spadną na nasze terytorium.
No to było tak, tutaj wcielił się w rolę jastrzębia takiego, tak.
Prawdziwy, taki najlepszy Radosław Sikorski, najlepsze jego wydanie Jastrzębia, masz rację, ale też bardzo, naprawdę bardzo mi się podobało, jak zostało ułożone i cieszę się, że wspólnie nie tylko przez Kancelarię Prezydenta, ale też to były te tezy z MSZ podsunięte, przemówienie Karola Nawrockiego, ale tam właśnie tak jak powiedziałem, no z pozycji obrońcy liberalnego świata opowieść o tym, że ten świat się dzisiaj kończy i prawo międzynarodowe się nie sprawdza i decyzje, tak powiedział Karol Nawrocki, decyzje, które będziemy podejmowali dzisiaj, będą skutkowały na najbliższe dziesięciolecia. To, co my dzisiaj ustalimy, tak będzie wyglądał świat przez dekady. Myślę, że to nie jest tylko mocne retorycznie, ale że bardzo dużo w tym jest prawdy.
Nie, oczywiście tak. Jest też prawdą, że chociaż Karolowi Nawrockiemu tak politycznie i chyba personalnie blisko do Donalda Trumpa, to jednak stanowisko Donalda Trumpa w kwestii tego, jak miałyby zakończyć się konflikty i jaki miałby być nowy ład świata, jednak będzie się różniło od naszego, choćby dlatego, że Donald Trump jest przedstawicielem mocarstwa, który, jeżeli by doszło do zmiany w świecie takiej, że prawo międzynarodowe czy układy wielopaństwowe przestały być tak ważne jak ustalenia mocarstw między sobą, bo tutaj Donald Trump, krytykując ONZ, de facto mówi, że ONZ się nie sprawdza, więc wróćmy do czasów, kiedy to ja tutaj uczynię Amerykę znowu wielką i my urządzimy ten świat tak, że będzie dobry. No to nie jest w interesie takich krajów jak Polska, dlatego że no, dla nas te zasady, które zostały ustanowione po II wojnie światowej, zasada nienaruszalności granic przede wszystkim, ale też zasada suwerenności, samostanowienia, zasada rozstrzygania tych sporów wszystkich.
I brak wpływów mocarstw.
Brak wpływów mocarstw, tak, a przynajmniej no, ograniczenie wpływów mocarstw i zasada, że ustalamy wszystko w dialogu i na forum właśnie takim jak ONZ jest korzystna, więc tutaj my, niezależnie od tego, jakie poglądy polityczne prezentują polscy politycy, i wydaje się, że tutaj będzie panowała wśród nich zgoda, może z wyjątkiem jakichś skrajnych zupełnie przedstawicieli, na przykład Konfederacji Korony Polskiej, bo oni chyba na to wszystko inaczej trochę patrzą, ale abstrahując od tego, no to Karol Nawrocki tutaj tak naprawdę broni bezpieczeństwa Polski, bo to obrona tego liberalnego, powojennego świata to jest obrona bezpieczeństwa Polski, bo w świecie, który miałby się wyłonić, który jak chcą nasi przeciwnicy, zwłaszcza Chiny i Rosja, miałby być światem już wielobiegunowym z wyraźnymi ośrodkami, które między sobą dzieliłyby strefę wpływów, no to my znajdujemy się w strefie zgniotu, bo my znajdujemy się między światem zachodu i wschodu, które miałyby między sobą znowu jakoś te strefy wpływów rozdzielać i my bylibyśmy niewątpliwie Nasze bezpieczeństwo by się zmniejszyło, nawet jeżeli ostatecznie znaleźlibyśmy się po właściwej stronie, no to bylibyśmy blisko frontu, więc my powinniśmy dążyć do tego, żeby jednak uznano te święte zasady prawa międzynarodowego, a to nie jest łatwe, bo oprócz konfliktu, o którym najwięcej myślimy i mówimy, toczy się też konflikt na Bliskim Wschodzie, a tutaj postawa Zachodu jest taka, no teraz coraz bardziej godna szacunku, coraz bardziej pryncypialna, ale jednak nie tak pryncypialna od początku, jak była wobec Ukrainy i to sprawia, że kraje globalnego południa, kiedy mówimy o konflikcie na Ukrainie, one mówią, no dobrze, wy tutaj o tej Ukrainie mówicie, Rosja łamie prawa człowieka i tak dalej, a co robiliście przez te 2 lata, jak Izrael przekraczał kolejne granice w strefie Gazy?
Coraz bardziej pryncypialna.
I tu niestety postawa i pozycja Stanów Zjednoczonych jest taka budząca no, wątpliwości, no bo trudno występować w roli obrońców, no może nie praw człowieka, bo pewnie Donald Trump by nie chciał, no ale obrońców powiedzmy sprawiedliwości światowej, tego, żeby napadnięte państwo nie było napadane, kiedy jednocześnie przymyka się oko na to, co robi Izrael w strefie Gazy.
No to na koniec w takim razie cię podpytam, czy chcąc, nie chcąc, no mimo że oczywiście bardzo dużo o Trumpie opowiada Karol Nawrocki, że chce uchodzić za przyjaciela ruchu MAGA i chce w Polsce reprezentować albo może stworzyć nową taką alt-prawicę, to czy chcąc, nie chcąc, on nie będzie się na arenie międzynarodowej po prostu zgodnie z racją stanu zbliżał do Europy i do europejskich liderów?
Czy on się do nich zbliży, to tutaj <laughs> pozostaje to kwestią, zobaczymy. Wydaje mi się, że być może w kwestii takich taktycznych celów, tak, no to właśnie tu mamy jeden przykład takiego taktycznego celu. Ale już na przykład w kwestii walk ze zmianami klimatycznymi wydaje się, że jest dużo bliżej. Zresztą w tym samym przemówieniu zaznaczył, że on się zgadza z Donaldem Trumpem, który mówił, że globalne, bo on powiedział, że Donald Trump powiedział chyba, że globalne ocieplenie to jedno z największych oszustw w historii świata. No skoro Karol Nawrocki się z tym zgadza, no to będzie mu trudno się jednak zbliżyć do europejskich liderów. Wydaje się, że dużo zmian musiałoby, no być może zajdą takie zmiany w Europie, ale jeszcze chyba one są przed nami, jeszcze tutaj nie kwestionujemy wszyscy zmian klimatycznych. Myślę, że to będą raczej taktyczne sojusze. O tym, że Karol Nawrocki stara się jednak dystansować wobec tych liderów, świadczy chociażby historia tego wyjazdu Wołodymyra Zełenskiego do Białego Domu, kiedy wyjechał tam w towarzystwie europejskich liderów i Karol Nawrocki z racji tego, że brał udział w rozmowach z Donaldem Trumpem, wraz z tymi wszystkimi liderami, którzy pojechali do Białego Domu, mógł, wydaje się, starać o ten wyjazd i mógł tam właśnie pokazać, że on występuje po stronie Europy, a on taktycznie tego nie zrobił. Oczywiście mówiło się, że chodziło o to, że bał się, że będzie odwołana ta jego wizyta późniejsza w Białym Domu, no ale jednak
No i dodajmy, i bał się, że musiałby po prostu prosić o taki wyjazd Wołodymyra Zełenskiego i jeszcze potem by mu skrajna prawica to wypomniała.
to też, no a poza tym by siedział po tej jednej stronie stołu jednak z tymi wszystkimi przywódcami europejskimi, którzy oprócz Giorgi Meloni są mu bardzo na pewno odlegli. Wątpię, żeby Karol Nawrocki chciał być kojarzony politycznie z Emmanuelem Macronem albo Keirem Starmerem, więc Tutaj bardziej spodziewam się, tak jak mówię, takich taktycznych, realizowania taktycznych wspólnych celów, ale ogólnie przebudowa świata społeczeństw, o może tak, przebudowa społeczeństw i takich kwestii ideologicznych w społeczeństwach, raczej tutaj będzie Karolowi Nawrockiemu bliżej do Donalda Trumpa i do ruchu MAGA i do tych ich celów, jeżeli chodzi o walkę z woke, z ideologią, jak tutaj się po tej stronie mówi, gender i ogólnie z taką liberalno-lewicową wersją społeczeństwa.
Pięknie Ci dziękuję za to podsumowanie tych ciekawych dni na arenie międzynarodowej. Artur Bartkiewicz opowiadał dzisiaj Państwu o tym, co się działo. Publicysta Rzeczpospolitej, szef wydawców strony głównej RPPL.
Dziękuję bardzo.
A ja tak na koniec jeszcze się uśmiechnę i tym razem naprawdę się uśmiechnę, bo koledzy mi zwrócili uwagę, że jak mówię, że się uśmiecham do Państwa, to się nie uśmiecham, a ja chcę się naprawdę szczerze tutaj przymilić w sprawie subskrypcji Rzeczpospolitej. Zapraszam do odwiedzenia naszej strony www.rppl i naprawdę warto wykupić cyfrową subskrypcję. Michał Płociński, dziękuję uprzejmie.
Podcasty Rzeczpospolitej.